Przyczepa Lunar Lexon CSL, rocznik 2005. Przyczepa jednoosiowa, DMC to 1500 kg. Przyczepka wyposażona jest, jak widać, w mover, także można ją sobie zdalnie sterować bez udziału samochodu. I zapraszam do środka. Przyczepa wyposażona w dwie sypialnie. Zaczynamy od tej na przedzie. Rozkładana kanapa w kształcie litery L. Dwie, trzy osoby się spokojnie tutaj wyśpią. Ta część doświetlana przez te fajne pionowe okienko. Podręczny też stoliczek, szafeczki na dole jak i na górze. Środkowa część przyczepy to część kuchenna. Bardzo, bardzo duży, fajny blat. Zlewozmywak z ociekaczem, czteropalnikowy piec, piekarnik, lodówka. No i bardzo duża ilość oczywiście szafek. A tutaj w tej pionowej mamy ukryty stoliczek, który możemy sobie rozłożyć z przodu. Przechodzimy teraz na tył do naszej głównej atrakcji tutaj, czyli druga sypialnia, łoże małżeńskie naprawdę ogromne i szerokie, że można komfortowo się naprawdę wyspać. Całość tutaj odgradzana od reszty przyczepy tymi przesuwnymi drzwiami. I ostatni punkt wycieczki to jest oczywiście łazienka. Łazienka duża. Wszystko mamy oddzielnie, sedesik, umywaleczka i tak jak wspomniałem, oddzielna kabina prysznicowa. Tak to mniej więcej wszystko wygląda. Przyczepka naprawdę w super stanie, bardzo ładna. Zapraszamy do oglądania na żywo. Kocham Kemping.